Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy. Dziś 28 listopada. A ja zapraszam, wysłuchajcie słów świętego ojca Pio, którymi chciał się z nami podzielić, zapisując je w listopadzie 1913 roku. Innym razem, i to dość często, doznaję tak gwałtownych porywów, że czuję się tak, jakby Bóg mnie unicestwiał i jakby miał za chwilę umrzeć. Wszystko to nie stanowi następstwa rozważań, lecz jest powodowane wewnętrznym żarem i miłością tak potężną, że gdyby Pan nie przyszedł mi z pomocą, jej płomień strawiłby mnie w kilka chwil. W przeszłości udawało mi się niekiedy moim własnym wysiłkiem wyczyścić te porywy. Teraz natomiast nie starcza mi sił, by się im przeciwstawić. Wszystko, co mogę na ten temat powiedzieć bez obawy pobłądzenia, to fakt, że w żaden sposób nie przyczyniam się do takich doświadczeń. W takich chwilach czuję, że duszę trawi gorące pragnienie odejścia z tego świata. A gdy widzę, że nie zostaje zaspokojone, dusza znosi udręki, bolesne, a jednocześnie rozkoszne. I chciałbym, żeby się one nigdy nie zakończyły. Duszy wydaje się, że w podobnych stanach wszyscy pozostali doznają jakiejś pociechy i umocnienia w udręczeniu. I tylko ona jedna cierpi męki, których doświadcza w swojej głębi, do tego stopnia przewyższają możliwości jej słabej natury, że nie potrafiłyby ich znosić, gdyby litościwy Pan sam nie przyszedł i nie złagodził ich gwałtowności, wprowadzając ją w stany uniesień, dzięki którym biedny motylek uspokaja się i odzyskuje równowagę. Pan daje jej wtedy zakosztować rozkoszy, których jest spragniona, bądź też odsłania przed nią wzniosłe tajemnice.
Kochani, życzę miłego dnia. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia. Pa!